Targi Edukacji i Pracy zorganizowane przez Świecki Ochotniczy Hufiec Pracy stały się kolejną w tym roku okazją dla uczniów i dorosłych do tego, aby zapoznać się z ofertą edukacyjną, szkoleniową, jak i zatrudnieniową firm, instytucji i stowarzyszeń z terenu województwa kujawsko-pomorskiego. Organizatorzy nie kryli zadowolenia z powodu wysokiej frekwencji zarówno ze strony wystawców, jak i zwiedzających.
Dopisała frekwencja zarówno wśród wystawców, jak i wśród gości. Odwiedziło nas bardzo dużo młodzieży zainteresowanej naszą ofertą. Staraliśmy się, żeby ta oferta była jak najbardziej urozmaicona. Udało nam się ściągnąć 45 wystawców. Wśród nich są szkoły wyższe, szkoły policealne, agencje pośrednictwa pracy, pracodawcy i instytucje szkoleniowe. Także staraliśmy się uatrakcyjnić troszeczkę naszą ofertę. Między innymi mamy Stowarzyszenie Wiatrak, które oferuje na przykład doświadczenie zawodowe w ramach wolontariatu.
Uczestnicy targów mogli dowiedzieć się na przykład, jak napisać dobre CV, jakie wymagania stawiają pracodawcy, a także o warunkach podjęcia zatrudnienia w Niemczech. Nie zabrakło również oferty dla chętnych do uczestnictwa w wolontariacie.
Dla mnie, jako dla byłej wolontariuszki, to jest bardzo duże doświadczenie, ponieważ jakby otwierasz nowy kraj dla siebie, wyjeżdżasz za granicę i już ten nowy kraj nie zostaje tylko w książkach, przeczytanych książkach, a już na żywo można doświadczyć ten kraj, przełamać jakiekolwiek przeszkody, które człowiek może mieć, albo stereotypy i lepiej poznać ludzi już będąc w tym kraju. Tematy są przeróżne. Można pracować w organizacjach, w różnych organizacjach pozarządowych, zajmując się z dziećmi, z osobami niepełnosprawnymi. Ja akurat na moim wolontariacie pracowałam w przedszkolu z dzieciakami i pracowałam w różnych warsztatach dla osób niepełnosprawnych, ale tematy mogą być naprawdę przeróżne.
Swoją ofertę prezentowały również szkoły ze świecia.
Kierunki nasze medyczne, których uczymy w naszej szkole, to ratownictwo, opiekunka medyczna, masażysta, kosmetyczka, opiekunka dziecięca. Są to bardzo modne ostatnio kierunki. Oprócz tego, że zatrudnienie można zdobyć w szpitalach, wszystkich placówkach zdrowia, to również są poszukiwane te zawody za granicą. I myślę, że też dlatego dużo ludzi pozwala sobie na przyjście do naszej szkoły i uczy się właśnie z tego powodu. Ale mogę zapewnić, że są to bardzo kierunki ciekawe i naprawdę wiele rzeczy można się nauczyć, chociażby po to, żeby potem wiedzieć, co robić w sytuacjach na przykład zagrożenia życia, nawet jeżeli nie podejmie się pracy w tym zawodzie.